Lala ASMR. Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Lala ASMR. Mam nadzieję, że u Ciebie wszystko dobrze, wszystko w porządku. Jesteś zdrowy, zdrowa i ogólnie czujesz się dobrze, dobrze, dobrze. I dzisiaj przychodzę do Was z takim luźnym filmem z mukbangiem oraz taką luźną pogadanką. Powiem Wam trochę, co teraz u mnie, jakieś takie luźne przemyślenia. No bo ogólnie podgrzałam sobie teraz obiad, bo wczoraj zrobiłem sobie taki ryż z warzywami i sosem. I po prostu gotowałam ryż, podsmażyłam tofu na patelni z przyprawami, sosem sojowym. Do tego dodałam taki miks mrożonych warzyw z Biedronki, taki indyjski. No i do tego dodałam fasolę z puszki, kukurydzę i taki sos słodko-kwaśny, taki w słoiku. Gotowy taki sos właśnie też z Biedronki, no i wyszło mi takie coś. Właśnie teraz jestem sama w pokoju w akademiku. Podgrzałam ten obiad i tak uznałam, że w sumie mogłabym coś nagrać. No i tak wiecie, jakoś wpadłam na ten pomysł z mukbangiem. Ale sorry jeszcze raz, bo już to mówię w poprzednim filmie za dźwięki tramwajów, jakiś aut, ale no po prostu no nie mam na to wpływu, a one są czasami dość słyszalne. Ogólnie jak nagrywam ten film, to jest jeszcze październik. Póki co jeszcze nie mieliśmy żadnego kolokwium, ale już mamy właśnie zapowiedziane na 8 listopada z chemii. Teraz jeszcze nagrywam to przed tym, jak mamy taką, nie wiem, kartkówkę, taki sprawdzian właśnie też z chemii, z układu okresowego, ale jakby nie takiego zwykłego, co się używa w szkole ogólnie. I ogólnie większość, wszyscy praktycznie z niego korzystają, tylko z takiego Układu rdzeniowego, który wymyślił jakiś profesor z naszej uczelni, z Politechniki, dlatego nie wiem, mam się go nauczyć. Trochę to bez sensu, no ale no już dobra. No i też tam musimy znać jakby jaki jest rdzeń w danej tam grupie, w danym okresie atomów, jaki tam ładunek, czyli jakby grupę. Tylko że to jest inaczej niż w tym zwykłym układzie okresowym i musimy jeszcze znać podpowłoki, ale póki co ogarniam sobie jakby blok S, SP i DSP. Na razie same pierwiastki się uczyłam, bo nie wiedziałam, że trzeba jeszcze te powłoki, podpowłoki, ale to się da tak ogarnąć. Ogólnie jeżeli chodzi o same studia, to jest dość ciężko. No jest dużo matmy i to takiej rozszerzonej, nawet przez pierwsze tam zajęcia robiliśmy rzeczy, które rzekomo powinniśmy umieć, ale były to rzeczy z rozszerzonej matmy, a ja pisałam podstawy, więc tego nie umiałam i mam jakieś tam braki. Częściowo już sobie to nadrobiłam, no ale właśnie mamy osoby po rozszerzeniu i też takie osoby naprawdę takie inteligentne, że ogarniają te rzeczy i naprawdę no ja póki co niezbyt ogarniam wszystko, ale robię te zadania, to jakoś idzie. Jeden raz zaczęli mieliśmy liczby zespolone, no to dla wszystkich w sumie było nowe i w miarę to ogarniam póki co. Mamy teraz będziemy mieć funkcję logarytmiczną i cykliczną.
No i potem zaczynają się ciągi. No i w sumie też ciągi były w podstawówce, ale tu będziemy mieć jakieś tam to też rozszerzone oczywiście. I będą jakby granice tych ciągów, coś takiego nowego, ale wydaje mi się, że jakoś da się to wszystko ogarnąć z matmy, no trzeba po prostu trochę przysiąść, porobić tych zadań. Ja ogólnie idąc na te studia nie wiedziałam, że będzie tutaj ta dużo właśnie tej matmy. Jakby takie u nas główne przedmioty matma, fizyka, chemia. Ale akurat od fizyki mamy spoko gościa. Nie ma, mamy, że ma około 30 lat, czy coś takiego. I on jakby tłumaczy tą fizykę w tak, można powiedzieć, na chłopski rozum, taki spoko sposób. Więc póki co z fizyki jest spoko. Jeżeli chodzi o chemię, no to na chemii mamy teraz fizykę. W sensie tam budowę atomu, jakieś tam cząstki fundamentalne, właśnie właśnie mamy takie kwarki, leptony, bozony, co tam jest jeszcze, no tam też po co bariony, mezony, no ogólnie takie rzeczy. Po prostu takie od małych takich cząstek i mamy nawet książkę do tego i to jest książka Fizyka jądra atomowego chyba dla trzeciego roku studiów z fizyki czy coś takiego. No ale nie obowiązuje jest jakby cała książka, tylko tam część tych rzeczy. Teraz w sumie zaczęliśmy budowę jądra atomowego i to już jest w miarę, no w sensie, bo to już było jakby w liceum, a właśnie takie kwarki, leptony, tych takich cząstek nie było. Więc no, też są nowe rzeczy, ale to dla każdego tego, więc po prostu trzeba się troszkę tego pouczyć.
No i też jeżeli chodzi o chemię, to oprócz jakby wykładów z chemii i ćwiczeń do wykładów, mamy też raz w tygodniu 2 godziny ćwiczeń takich obliczeniowych. I to już jest dla mnie przyjemne, bo to są jakby te ćwiczenia takie obliczeniowe, co były na maturę z chemii po prostu z tego typu zagadnienia, więc to jest spoko. No, póki co nie mamy żadnych laboratoriów, nic takiego. No i tak w sumie najgorszy przedmiot dla mnie póki co jest to grafika inżynierska. Jest to, jakby dostajesz przedmiot jakiś i musisz go narysować w kilku rzutach i on ma często jakieś otwory i tego typu rzeczy i musisz to pomierzyć, zaznaczyć to, w sensie na rysunku zrobić jakąś podziałkę i potem zrobić te rzuty, wymiarowanie, jakieś tam przekroje, kreskowanie tych tam przekrojów, tam gdzie masz otwór. Naprawdę jest dużo z tym zabawy. I właśnie musisz mierzyć te przedmioty z suwmiarką, różnego rodzaju otwory i to wszystko musisz jakby na kartce to przenieść. Na razie sam początek, pierwsze rysowanie i ciężko było, ale rysunek zrobiłam, więc myślę, że jest w miarę git. Zobaczymy, jak zostanie oceniony. Z przedmiotów mamy jeszcze na przykład technologię informacyjną, to jest w sumie taka informatyka, więc spoko jeszcze. No właśnie na tej technologii informacyjnej robiliśmy rzeczy w Wordzie na razie, potem coś tam w Excelu i potem jeszcze jakiś program. Mamy jeszcze naukę o materiałach, w sumie podstawę nauk o materiałach. I to jest właśnie o różnego rodzaju, wiecie, materiałach, jakieś tam, jakie są tam wiązania, jakieś struktury krystaliczne, tego typu rzeczy. To było tak na początku. No i to są w sumie wykłady na razie przez pół semestru, potem ćwiczenia. W sumie na razie z dwóch wykładów byłam na jednym, na drugim nie byłam, ale mam mieć z tego kolokwium takie zaliczeniowe i ono ma być jakby zdalnie w domu, więc wiecie, na luzie raczej. Jeszcze mamy taki przedmiot podstawy obliczeń inżynierskich.
I mi się wydaje, że to też nie jest aż takie... O Boże, jakąś czkawkę chyba mam. Czy coś nie jest takie mega ciężkie. Tylko po prostu no trzeba, da się jakby to ogarnąć. Trochę byłam na wykładach i tam jest jakby, że masz jakby rozpisywanie jakichś różnych układów, że masz tutaj coś dodajesz i potem coś tam wychodzi, się wydziela z tego układu jakby, że... Dobra, może nie będę po prostu was tym zanudzać, bo jeszcze sama nie wszystko ogarniam, ale to jest dopiero początek. Ale ogólnie dość o samych studiach typowo. Ciekawsze jest chyba życie studenckie. I mi się życie studenckie bardzo podoba. W sensie na początku szczerze, ja zawsze chciałam, w sensie wiedziałam, że na studia się wyprowadzę. I moim marzeniem właśnie była Warszawa. No i wiedziałam zawsze, że na studia chcę się wprowadzić, bo też w moim mieście nie było. I moim marzeniem właśnie zawsze była chyba Warszawa, no już od dłuższego czasu, no i mega się cieszę, że to się udało. Ale jak miałam się przeprowadzać, to trochę się tego obawiałam. Mimo że chciałam, jak wiecie, zacząć swoje takie samodzielne życie, to jednak wiadomo, obawiałam się tego, to mieszkać z kimś nowym, z obcą osobą i ogólnie no będę musiała wszystko sama ogarniać. Ale mi się wydaje, że naprawdę jest fajnie, ogólnie no jest fajnie i spoko sobie radzę. Koleżanka moja z pokoju jest też jest w porządku. Jestem na innej grupie na studiach i w sumie tak typowo się z nią nie trzymam, w sensie na uczelni, ale zawsze w pokoju muszę sobie pogadać, coś tam pomóc w nauce sobie z czymś tam, z zadaniami czy coś, więc spoko. Fajnie właśnie, że trafiłam na koleżankę z tego samego roku i kierunku. Ogólnie póki co ogarniam właśnie sobie gotowanie, chociaż ja ogólnie lubię gotować, to dla mnie nie problem. Teraz sobie gotuję obiady na 2 dni mniej więcej, na przykład robiłam ten makaron, ryż na 2 dni, zrobiłam też wcześniej makaron, albo robiłam jakąś tortillę z warzywami, więc tak to spoko. No ogólnie mamy tak w tym akademiku, że w pokoju mamy lodówkę, zlew, więc spoko, można zrobić jakąś pielęgnację, coś tam nawet umyć jakieś naczynia, no lodówka, no to wiadomo na jedzenie. Kuchnia i łazienka jest na piętrze ogólnie, ale no masz tam 4 kible, po prostu 4 prysznice zamykane jak takie toalety na przykład w galeriach na taką, wiecie, zasuwkę. W środku zasłonka, no więc spoko, no tyle, że trzeba po prostu, wiecie, chodzić. Wychodzić z pokoju, żeby iść do łazienki, do toalety.
Ale myślę, że pokój jest naprawdę spoko, jest dużo szafek, więc jest pojemny. Da się zmieścić wszystkie rzeczy. Póki co nie jestem zadowolona z łóżka, ponieważ no, mocno skrzypi przy każdych ruchach. Tak może leciutko się zapada, ale z racji, że tutaj nie mają w akademiku łóżek, to ja po prostu sobie wymienię je na takie z domu. Właśnie niedługo, więc będzie git. No i to chyba to tyle póki co o akademiku. No. Co do życia studenckiego, to naprawdę mogę powiedzieć, że dużo się dzieje. Byłam na różnych integracjach właśnie takich studenckich z naszej uczelni, z mojego kierunku, jak się integrowałam z innymi wydziałami, innymi kierunkami, także naprawdę spoko. Poznałam właśnie sporo ludzi. Też w swojej jakby grupie ćwiczeniowej trzymam się z trzema osobami, w sensie trzymam się w sumie w czwórkę. Jeszcze z innymi w sumie pięcioma osobami też tak się trzymamy razem, mamy jakby, wiecie, taką swoją wspólną grupkę, więc spoko. Ale też jak coś z innymi osobami też można na luzie pogadać, da się, no wiadomo, wszyscy raczej przyszli tutaj bez jakiejś znajomości, więc dopiero my je zawieramy. Byłam też na otrzęsinach studentów, no czyli po prostu na takich no imprezach w klubie takim studenckim. Też była super, spoko muzyka. Byłam też nawet na otrzęsinach takich dla pierwszaków. Na koncercie Białasa i Langa, w sensie na tych otrzęsinach po prostu ten koncert na dużej takiej hali. No i potem był DJ, no muzyka, że spoko. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć w sumie, jeżeli chodzi o taką typową tęsknotę za domem, za rodziną, to póki co jakoś jej nie odczuwam, nawet mimo iż teraz przerwa od tego, jak byłam w domu, trwa prawie 2 tygodnie, to jakoś nie wiem, nie tęsknię, nie wiem, to czy dobrze, czy źle, ale po prostu dużo się tutaj dzieje, cały czas coś tam robię, no i jakoś te dni szybko lecą i tak nawet nie ma kiedy o tym myśleć, ale gadam oczywiście z rodzicami, z siostrą, piszemy sobie. Wiem, że trochę się tęsknię za pieskiem, ale z tego względu, że po prostu jak wracam, to no, nikt mnie nie wita.
Ale tak to naprawdę jest spoko. I póki co ciężko mi też powiedzieć ogólnie, czy jestem zadowolona z kierunku studiów. Zobaczymy, jak to będzie dalej, ale póki co ogólnie z samego takiego życia studenckiego, tej przeprowadzki do Warszawy, jestem naprawdę zadowolona i no cieszę się, że w sumie tak się stało. I w ogóle jeszcze wspomnę może tak, że bardzo się cieszę, że właśnie pojechałam na tą zerówkę, czyli na taki wyjazd integracyjny we wrześniu, bo dzięki temu znam teraz dużo ludzi z mojego kierunku, z innego kierunku na wydziale i też tam z innego wydziału po prostu, no że ogólnie znam ludzi i czy na imprezie, czy gdzieś w klubie, no właśnie na imprezie, w klubie, czy gdzieś tam na uczelni widzę te osoby i mówię sobie hej, jakaś tam rozmowa jest, więc naprawdę super. Więc jak u was, jak pójdziecie na studia, robią takie wyjazdy, to koniecznie jedźcie, bo mega się opłaca po prostu, żeby się, wiecie, zintegrować z ludźmi. No i tak, jedzenie nam się już skończyło. Czyli to, co chciałam powiedzieć też, także dziękuję za obejrzenie. No niestety jedyne, co mi się tu nie podoba, to że mam okno przy ulicy, no i słychać wszystko. W sensie te auta trochę przeszkadzają, ale mam nadzieję, że jakoś da się to oglądać w miarę i nie rozprasza was to za bardzo. Także dzięki za obejrzenie i do kolejnego filmiku.